Cześć wszystkim, tutaj Max20, jesteśmy dzisiaj w Drakensangu. No i cóż, mamy questa, żeby rozwiązać. Questa mamy, żeby zrobić, żeby wygrać dwie areny, ale niestety nagrałem odcinek, ale w połowie tego odcinka wywaliło mnie z gry, zadałem ucieczkę. Haniebna ucieczka, czy trwała 15 minut, więc jestem po prostu zachwycony z tego. I postanowiłem, że pójdziemy sobie chwilę poekspić, dopóki nam się po prostu to wszystko nie uda. Dobrze, więc teraz tak. Level musimy nabijać i to mocno, bo naprawdę level się bardzo, bardzo przyda. Czy się wydawało, czy to był jakiś... Dobra, ładuje mi się dopiero teraz. Mam lepszą grafikę teraz, więc to wszystko jest naprawdę, naprawdę super, że ogarnąłem to. Ach. Jaki level? Czy tak się zapytam? 19, no chcesz tu przeżyć, człowieku, chcesz. O, a ja ci zrobię tak. Gościu. Po prostu pyk. Pachą. Więc sobie sam walczył. Ja zawsze single player. Ja się będę z nim zadawał, no na pewno. A, szybciej. Prosta wiedza, medalion, jest okej. W razie czego używam naszego strażnika, żeby tutaj nie zginąć, ale myślę, że z 22 levelem sobie tutaj spokojnie daję radę. Już nie da nam w ogóle. Dobra, liki, wszystko jest pięknie, ładne. <laughs> Ładne, ładnie. Kurde. Ej, dobrze. Mówiący szkielet tutaj, o ile się nie mylę, jest? Yeah. Boss jest bardzo słaby, ale zadaje full HP. Chodź. Dawaj, nawalaj w niego. A ja się zajmę tym sprawą. O, zjechał połowę HP. Dobrze. Jak widzicie, uhuhu, uhuhu. Wow. Coś tam tutaj ładnego dropło. Ziarnko kawy, czy mi się... What the... Dlaczego tak strzelam? Czemu? Ale fajny wiatrak. Czekajcie, zobaczmy sobie. To fajnie wygląda. A, z tym morskie bagno. 23 level. Zadaje im dużo HP, ale oni są dosyć nieźli.
Do widzenia. Złoto dla mnie, złoto dla mnie. Fajne to wyszło. Epicko. Ej, dobrze, chodźmy jeszcze. O, do tej idiotki musiałem iść na questa. Zajebiście trudny był ten quest. Dobra. No dlaczego tak strzelasz? Znowu żeś się zawiesił. Jak to mówią, murzyn się zaciął. Dobra, przydał się ten nasz kolega, który tak robię. Dobra, jeszcze 10 minut, okej. Luz. Myślałam, że będzie trudniej. Jednak one są łatwe. Tak wolno strasznie łażą. To właśnie... Jakby one były trochę szybsze, to by były groźne. A, kolega przyszedł. Dwóch kolegów. Fajnie. Lubię was. Muzykę epicką puszczają. 20 levele. Spoko. Banalne. Trochę levela mi za nie idzie. I dobrze. Dobrze, dobrze, wszystko jest ok. Ile muszę mieć, żeby mieć level? 30. Ła. Chodźcie, użyjemy naszego chłopka. Gdzie tu się pan wybierasz? Elektryzująca promocja. He, szok. No weź to, do cholery jasnej. Kurde, brak miejsca w inwentarzu? Medalion. Dobra, dodnijcie mnie, pójdziemy do miasta. Wszystko trzeba sprzedać. Uuu, dwie skrzynki. Skrzynki, sporo. O, ładnie to jest. Ładnie, ładnie, ładnie. Sporo tego. Sporo tego. No dobrze. No to teraz sobie przejdźmy do naszego miasteczka. I tutaj wszystko załatwimy, wszystko ogarniemy. O, trochę wydam srebra na naprawienie zbroi na pewno. Oj, sporo.
5 srebra. Nie tak źle. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Te są słabe, ale mogę je wszystkie odkryć. Akolity? Akolity jeszcze plus wartość. Spoko. To słabsze, to jest pałka z kości. A też jest. Tak, to jest taka sama. Tylko tutaj ona ma szkody mniejsze. Dobra, dobra, słabsza jest, więc ją od razu sprzedajemy. Pierścień srebrny. Z brązu. To co mi daje? Wartość zbroi. Punktów życia. Co za to? Już miałem dosyć tych, bo po prostu one... Za dużo już ich miałem. One były po prostu za stare, że tak powiem. Teraz tak, ty przejdziesz tutaj. Teraz tak, tutaj mamy to, to. Wow, znowu. Tego się już pozbywam. Po prostu tego się pozbywam. Ziarnka kawy. O, a propos, jak mamy ziarnka kawy, to ja wam coś fajnego pokażę. Bo mamy je. Ach, tu jest ostro. Tu jest naprawdę tak ostro, że ja będę musiał z moim strażnikiem łazić. Trzymamy tutaj straż. Z tym chłopkiem można pogadać? Oddychasz. On oddycha. Spoko. Epicko to jest, nie? To jest naprawdę. Ta muzyka mnie przeraża. One są epickie. To jest przecież, wiecie, ile to HP zabiera? Jest glow jakiś cieniowy, coś w tym stylu. To jest naprawdę mocne. Zobaczcie, ile to zabiera. To jeszcze człowiek północy. Żeby prawie całe HP zjadły. Cień.
Widzieliście? One tak szybko przychodzą, bo takie są mocne, bardzo mocne. Dobra, prędkość ataku mi się bardzo zwiększyła. Czyli bierz to. Dobrze, wziął. Wziął, mamy 3. Okej. Ale widzicie, że to jest naprawdę bardzo trudno tutaj przeżyć. Po prostu nie daję rady, one są po prostu za szybkie. I to daje TP. Okej, teraz ile do końca zostało tej akcji specjalnej, bo ja muszę... 2 dni, spoko. Trzeba mieć takich 50 cieni. No niech się, kurde. Nie, wiecie co, tych cieni się ogólnie pozbywamy. Gdzie są te cienie? A, bo dobra. Cienie w sobie zostają. Może kiedyś się przydać. Teraz tak. Szkód wyrządzonym potworom. Wow! Wyrządzonym innym graczom plus 15 tutaj. Spoko, zawsze to trochę zwiększa tego. Ma tę siłę ataku. To już jest naprawdę bardzo przestarzałe. Podniesiemy mu level. O, teraz jest epickie. Aha, a patrzcie, jak mi już zjechały zbroje. Jak mi już zjechały zbroje, 3 srebra. To jest naprawdę mocne. Spoko. No już weźcie, 4, 3 minuty. Zrobimy coś epickiego. Coś, o czym nigdy nie sądziłem, że to zrobię. Pójdziemy tutaj i wejdziemy tam, do jakiejś tej krypty, czegoś tam. Fajnie to jest, nie? Takie tak mrocznie. Jak w katakumbach. W King Shield. Spoko. Królestwo Korzeni. Już sprawdzam na mapce, ile to ogólnie. Jakie to są levelki. Królestwo Korzeni 20, 22, 24, 22 mam, więc mogę to iść. Chociaż tam pewnie zaraz będę. To pewnie będą jakieś szkielety, czy coś w tym stylu. Gdzie Hagastone? Bo ci grzyb? Fajna nazwa. Ej, luz, luz. Luz, luz. Aha! Korzeniaste stworzenie. Co do korzenia? To sporo HP masz.
To było już mocne. O! Też cię lubię. Główkę patrz, jaką fajną ma. Te to jeszcze na luzie, bo giną na dwa hity. Gorzej z naszymi korzonkami. O. Wy mi ile zjecie? Czekajcie, przywołuję mojego kolegę. Już ta siostra. What the fuck? Co to jest? Że tak się zapytam. Hello, chciałbym żyć. Palcie się, glity, palcie się. Też was lubię. Słabe są te korzenie, tylko one strzelają tym jakimś gównem. No, to mnie dopadło i... Dobra, nic tam ciekawego nie miałem więcej. Zobaczymy, ile mi zjechało tego. Ile mi zjechało z brońki. Ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy, bo jeszcze muszę questa zrobić. Na dwie wygrane walki, więc to jeszcze będzie... Ho, ho, ten odcinek. Myślę, że jeszcze 15 minut to jest co najmniej. Sporo. A co on mi tu mówi? Było to wszystko na początku. Możecie na mnie polegać, spoczko. Też cię lubię. A, szybciej! O, tego lubię. Są wymaga bardzo szczególnej starej wiedzy, mój panie. Epic. Epic! Biegłości. Tutaj jeszcze będę mógł tutaj będę mógł chować u tego globa czy innego dziada. Okej, zapiszmy się na grupę przeciwko grupie. W tamtym odcinku byliśmy na zdobyciu flagi. W połowie tego zdobycia flagi zerwało mi chyba neta. Po prostu wyrzuciło mnie z gry, ale jest już okej, wszystko jest pięknie, ładnie itd. Itp. I możemy już pozdrowiony, odważny wojowniku. Hardcore. Bardzo tu ciągnie, czyś nie? Faktycznie, bardzo tu ciągnie. To fajnie, że tutaj zrobili stół warsztatowy i tych wszystkich gnomów. Czym mogę służyć? Niczym. Czekaj, on tu ma jakąś ofertę? O. Mogę ci to sprzedać? O, dziękuję. Już chciałem tego pozbyć.
Dobra. Okej. Chodźmy na tą naszą rywalizację. Musimy to wygrać. Musimy. Lekko faworyzowane 24. What the fuck? Pretendent. Młodszy legionista, ja też jestem młodszy legionista. Postać. PvP? Nieźle. Oj, będzie ostro. No, nawalaj, ziomku, nawalaj. To jest ten gnom? To jest 22 tylko. Ale mu HP zjechałem. Ale sobie zrobimy tak. Nie mówcie, że on mnie też zabije. No nawalać mi się. Jest! O, o! Jestem sam? Fajnie. Ja tu złożyłem te moje wszystkie mikstury. Czy inne dziadostwa. Co to było? Jedności? Weźmiemy sobie falę mrozu. Falę mrozu możemy sobie używać. O nie. Nie, nie, nie. Tego nie używam. Bardzo słabe. No i bardzo słabe. Ale mu HP zjechałem. Zdjąłem go. Ej, no szok. Rozwaliłem go. Ich. Kurde. Hihi. Sorry, że tak się przez chwilę nie odzywałem. Jakoś tak się wczułem. Bardzo się wczułem. Kurczę. 250% moich szkód, czyli naprawdę sporo. Czyli koło... Czekajcie, czekajcie. Teraz sobie policzę. Koło 200 damage'a. Ponad 200 damage'a. O, elektryzująca promocja. Miecz epicka. Spieprzaj, że tak powiem. Ci.
Ups, żartowałem. Rozpieprzyłem. Pył. Tak się to robi. Dostał? Dostał. Czyli musimy go zjechać. Ja zmarnowałem tą moją największą broń. Aha, jeszcze jedynka. Czekaj, jedynka, szóstka, co ja tu mam za przyciski? Ja chcę jedynkę mu zjechać. Jest. Ej, dobry jestem. No nie, dobry jestem, dobry. <laughs> Szybko mu zjeżdżam HP. Normalnie jak drużyna Actimela. Tak epicko. Drużyna Actimela rządzi. Actimel, Actimel. Uh-oh. Gilek, gilek. Pardon. <laughs> Kurde, po francusku zacząłem gadać. Wpieram to. Pójdę w drugą stronę i go zabiorę. Tak! No, dzięki mnie trzy razy wygrali. No i to było piękne. Ej, nie, no, to była chyba najbardziej epicka walka, jaką odbyłem. Przynajmniej na odcinku, bo ja miałem 1000 punktów. Okej, jeszcze jedna walka. Albo co? W sumie możemy już skończyć ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć wszystkim!